Jeśli masz ponad sześćdziesiąt lat, sposób, w jaki śpisz, może wpływać na twoją pamięć bardziej, niż ci się wydaje. Sen to nie tylko odpoczynek, to czas, w którym mózg wykonuje niezbędne czynności konserwacyjne, które pozwalają zachować sprawność umysłową. Pozycja, którą wybierasz każdej nocy, może wspomagać lub utrudniać ten kluczowy proces. Nazywam się doktor Sarah Chen i od ponad dwóch dekad zajmuję się badaniem snu i zdrowia mózgu u osób starszych. Dzisiaj chcę podzielić się z wami tym, co nauka mówi nam o pozycjach podczas snu i ich wpływie na pamięć, a także praktycznymi poradami, które możecie wykorzystać już od dzisiejszej nocy. Zastanów się przez chwilę nad swoją codzienną rutyną. Czy zdarza ci się wejść do pokoju i zapomnieć, po co tam jesteś? Być może zauważyłeś, że coraz częściej gubisz rzeczy lub nie pamiętasz nazwisk, które kiedyś łatwo przychodziły ci do głowy. Takie doświadczenia są powszechne po sześćdziesiątym roku życia i choć niekoniecznie wskazują na poważną chorobę, mogą sygnalizować, że twój mózg potrzebuje lepszego wsparcia podczas snu. Oto, co dzieje się podczas snu. Mózg aktywuje swój system oczyszczający, zwany układem limfatycznym. Pomyśl o nim jak o nocnym sprzątaczu mózgu, który usuwa produkty przemiany materii nagromadzone w ciągu dnia. Wśród tych produktów znajduje się beta-amiloid, białko związane z chorobą Alzheimera, gdy gromadzi się w nadmiernych ilościach. Wyobraź sobie swój mózg jako ruchliwy budynek biurowy. W ciągu dnia gromadzą się dokumenty, śmieci i bałagan. W nocy przychodzi ekipa sprzątająca, aby przywrócić porządek. Ale oto kluczowa kwestia, jeśli układ budynku utrudnia sprzątaczom wykonywanie swojej pracy, odpady zaczynają się gromadzić. To samo dzieje się w mózgu, gdy śpisz w pozycjach, które ograniczają przepływ płynów oczyszczających. Badania pokazują, że pozycja podczas snu ma duży wpływ na skuteczność tego procesu oczyszczania. Najkorzystniejsza wydaje się pozycja na boku, zwłaszcza na lewym boku. Kiedy śpisz na boku, kanały, którymi przepływa płyn mózgowo-rdzeniowy, płyn oczyszczający mózg, pozostają otwarte i przepływają swobodnie. Ta pozycja wspomaga również lepsze krążenie i zmniejsza prawdopodobieństwo przerw w oddychaniu, które mogą zakłócać sen. Pozwólcie, że podzielę się historią Carmen. W wieku siedemdziesięciu czterech lat od lat spała w pozycji podpartej w łóżku z powodu dolegliwości pleców. Przyszła do mnie skarżąc się na poranne zamglenie umysłu i trudności z koncentracją. Wprowadziliśmy proste zmiany, kładliśmy ją spać na lewym boku z odpowiednim podparciem pod głową.
W ciągu dwóch tygodni zgłosiła, że czuje się bardziej przytomna umysłowo i ma więcej energii. Nawet jej ból pleców uległ poprawie, ponieważ nowa pozycja zmniejszyła nacisk na kręgosłup. Korzyści płynące ze spania na boku wykraczają poza zdrowie mózgu. Ta pozycja pomaga utrzymać drożność dróg oddechowych, zmniejszając chrapanie i przerwy w oddychaniu. Pomaga również w trawieniu i może zmniejszyć refluks żołądkowy, który jest częstym problemem wielu osób starszych. Kiedy ciało jest wygodne, a oddychanie łatwe, mózg może skupić się na swoich podstawowych zadaniach nocnych. Być może zastanawiasz się nad spaniem na plecach. Chociaż wydaje się to neutralną i wygodną pozycją, może ona stanowić pewne wyzwanie. Kiedy leżysz na plecach, grawitacja może powodować częściowe zablokowanie dróg oddechowych przez język i tkanki miękkie, co prowadzi do chrapania lub przerw w oddychaniu. Za każdym razem, gdy organizm na krótko budzi się, aby przywrócić normalne oddychanie, zakłóca to fazy głębokiego snu, podczas których mózg jest najbardziej aktywny. Eduardo, sześćdziesięciodziewięcioletni pacjent, przez dziesiątki lat spał na plecach. Zgłosił się do mnie z dolegliwościami związanymi z poranną sennością i nasilającą się zapomińczością. Po przejściu na spanie na boku z odpowiednim podparciem, w ciągu kilku dni zauważył poprawę jasności umysłu. Zmiana wymagała cierpliwości. Przełamanie nawyku całego życia nie jest łatwe, ale wyniki były tego warte. Spanie na brzuchu stanowi jeszcze większe wyzwanie. Pozycja ta wymaga obracania głowy na bok przez wiele godzin, co może ograniczać przepływ krwi do mózgu. Powoduje również ucisk klatki piersiowej, utrudniając głębokie oddychanie. Mózg potrzebuje tlenu do wykonywania nocnych funkcji regeneracyjnych, a wszystko, co ogranicza oddychanie, zakłóca ten proces. Leczyłem sześćdziesięcioośmioletniego Alberto, który od młodości spał na brzuchu. Odczuwał poranne zawroty głowy i zmęczenie umysłowe. Przejście na spanie na boku wymagało czasu i strategicznego ułożenia poduszki, ale w ciągu kilku tygodni pacjent zgłaszał, że czuje się bardziej czujny i skoncentrowany w ciągu dnia. Przejście na spanie na boku nie następuje z dnia na dzień. Zacznij od następujących zmian. Używaj poduszki, która utrzymuje głowę w linii z kręgosłupem, nie za wysokiej ani za niskiej. Umieść poduszkę między kolanami, aby utrzymać wyrównanie bioder i zmniejszyć napięcie w dolnej części pleców. Niektórym osobom pomaga mała poduszka umieszczona za plecami, która zapobiega przewracaniu się podczas snu. Ważne jest również otoczenie, w którym śpisz. Utrzymuj sypialnię w chłodzie i ciemności.
Nasze ciała naturalnie ochładzają się podczas snu, a temperatura pokojowa między piętnastoma a dziewiętnastoma stopni Celsjusza wspomaga ten proces. Ciemność wyzwala produkcję melatoniny, hormonu regulującego sen. Nawet niewielka ilość światła może zakłócać głęboki sen. Ustanowienie stałej rutyny przed snem sygnalizuje mózgowi, że nadszedł czas na odpoczynek. Staraj się kłaść spać i wstawać o tej samej porze każdego dnia, nawet w weekendy. Ta regularność pomaga utrzymać wewnętrzny zegar organizmu, ułatwiając zasypianie i budzenie się wypoczętym. Na około godzinę przed snem odsuń się od ekranów. Niebieskie światło emitowane przez telefony, tablety i telewizory hamuje produkcję melatoniny. Zamiast tego spróbuj poczytać książkę, posłuchać spokojnej muzyki lub wykonać delikatne ćwiczenia rozciągające. Te czynności pomagają ciału i umysłowi przejść w tryb odpoczynku. To, co jesz i kiedy jesz, również wpływa na jakość snu. Ciężkie posiłki tuż przed snem zmuszają układ pokarmowy do pracy, kiedy powinien odpoczywać. Staraj się zakończyć jedzenie co najmniej dwie do trzech godzin przed snem. Jeśli później poczujesz głód, wybierz coś lekkiego, na przykład herbatę ziołową lub niewielką porcję orzechów. Wiele osób starszych popełnia błąd, drzemiąc zbyt późno lub zbyt długo. Krótki popołudniowy odpoczynek może być orzeźwiający, ale długie lub późne drzemki mogą zakłócać sen w nocy. Jeśli drzemiesz, ogranicz to do dwudziestu do trzydziestu minut i unikaj drzemek po godzinie piętnastej. Twoje materace i poduszki również odgrywają kluczową rolę. Zbyt miękki lub zbyt twardy materac może powodować punkty ucisku, które zmuszają cię do częstego zmiany pozycji, zakłócając głęboki sen. Materac powinien wspierać naturalne krzywizny ciała, jednocześnie utrzymując kręgosłup w prawidłowej pozycji. Wymień poduszki, które straciły swój kształt lub właściwości podtrzymujące. Niektórzy uważają, że spanie w fotelach rozkładanych lub na sofach jest wygodne, ale powierzchnie te nie zapewniają odpowiedniego podparcia dla dobrej jakości snu. Mogą one uciskać kręgosłup i ograniczać krążenie, prowadząc do porannej sztywności i obniżenia jakości snu. Łóżko powinno być głównym miejscem snu.
Oświetlenie pokoju zasługuje na szczególną uwagę. Całkowita ciemność może być niepokojąca, ale jasne światło zakłóca działanie hormonów snu. Rozważ użycie przyciemnionych lampek nocnych, które zapewniają wystarczające oświetlenie dla bezpieczeństwa, nie zakłócając snu. Światła aktywowane ruchem sprawdzają się dobrze podczas nocnych wizyt w łazience.
Zarządzanie stresem i zmartwieniami jest niezbędne dla dobrego snu. Wielu z nas leży w łóżku, odtwarzając wydarzenia dnia lub martwiąc się o jutro. Spróbuj trzymać notatnik obok łóżka. Przed snem zapisz wszelkie obawy lub zadania na jutro. Ta prosta czynność może pomóc oczyścić umysł, sygnalizując, że te sprawy mogą poczekać do rana. Regulacja temperatury staje się trudniejsza wraz z wiekiem. W nocy może być ci zbyt gorąco lub zbyt zimno. Warstwowa pościel pozwala łatwo dostosować temperaturę bez całkowitego budzenia się. Oddychające tkaniny, takie jak bawełna, pomagają regulować temperaturę ciała lepiej niż materiały syntetyczne.
Jeśli zażywasz leki, pamiętaj, że niektóre z nich mogą wpływać na sen. Niektóre leki na nadciśnienie, antydepresanty i inne popularne leki mogą wpływać na jakość snu. Nie przerywaj przyjmowania przepisanych leków, ale omów swoje obawy dotyczące snu z lekarzem. Czasami pomocna może być zmiana pory przyjmowania leków lub zastosowanie alternatywnych środków. Regularna aktywność fizyczna poprawia jakość snu, ale ważny jest czas jej wykonywania. Ćwiczenia fizyczne podnoszą temperaturę ciała i czujność, dlatego intensywne aktywności należy zakończyć co najmniej cztery godziny przed snem. Delikatne wieczorne spacery lub lekkie rozciąganie mogą faktycznie sprzyjać lepszemu senowi. Nawodnienie również wymaga równowagi. Utrzymanie odpowiedniego nawodnienia jest ważne, ale picie dużych ilości płynów przed snem prowadzi do nocnych wizyt w toalecie, które zakłócają sen. Staraj się pić większość płynów w ciągu dnia, a wieczorem ogranicz ich spożycie. Stworzenie sanktuarium snu oznacza zadbanie o wszystkie zmysły. Oprócz ciemności i chłodnej temperatury, weź pod uwagę dźwięki. Niektórzy ludzie śpią lepiej przy białym szumie lub dźwiękach natury, które maskują zakłócające hałasy. Inni wolą całkowitą ciszę. Eksperymentuj, aby znaleźć to, co działa w Twoim przypadku. Zwróć uwagę na poranne sztywnienie lub ból. Jeśli regularnie budzisz się z dyskomfortem, Twoja pozycja podczas snu lub system podparcia wymagają dostosowania. Ból zakłóca głęboki sen i uniemożliwia mózgowi wykonanie pracy konserwacyjnej. Zajmij się tymi problemami, zamiast akceptować je jako nieuniknione. Kontakty społeczne również wpływają na sen. Samotność i izolacja mogą prowadzić do złej jakości snu. Utrzymywanie kontaktów społecznych i relacji zapewnia wsparcie emocjonalne, które przekłada się na lepszy wypoczynek. Należy tylko unikać stymulujących rozmów lub aktywności tuż przed snem.
Jeśli wypróbowałeś tę strategię i nadal borykasz się z problemami ze snem lub pamięcią, skonsultuj się z lekarzem. Czasami konieczne jest zajęcie się schorzeniami podstawowymi, takimi jak bezdech senny, zespół niespokojnych nóg lub inne problemy zdrowotne. Nie zakładaj, że zły sen jest po prostu częścią starzenia się. Pamiętasz Sofię, która w wieku siedemdziesięciu dwóch lat zgłosiła się do mnie z problemami z koncentracją? Spała na boku, ale w skulonej pozycji, bez odpowiedniego podparcia. Proste zmiany, odpowiednie ułożenie poduszki i wyrównanie kręgosłupa zmieniły jakość jej snu. W ciągu kilku dni zauważyła poprawę jasności umysłu i zmniejszenie napięcia fizycznego. Związek między pozycją podczas snu a zdrowiem mózgu nie jest tylko teorią. Badania nadal pokazują, w jaki sposób spanie na boku ułatwia proces oczyszczania mózgu. Pozycja ta pozwala na swobodny przepływ płynu mózgowo-rdzeniowego, który usuwa produkty przemiany materii, które w przeciwnym razie mogłyby się gromadzić i wpływać na funkcje poznawcze. Wysokiej jakości sen jest jednym z najskuteczniejszych narzędzi utrzymania zdrowia poznawczego w miarę starzenia się. W przeciwieństwie do drogich suplementów lub skomplikowanych zabiegów, optymalizacja pozycji i nawyków związanych ze snem nic nie kosztuje, a przynosi znaczne korzyści. Każda noc wysokiej jakości snu jest inwestycją w zdrowie mózgu. Wprowadzenie zmian wymaga cierpliwości. Jeśli przez dziesiątki lat spałeś w tej samej pozycji, zmiana na początku może być niekomfortowa. Daj sobie czas. Dokonuj stopniowych zmian. Strategicznie wykorzystuj poduszki. Większość osób stwierdza, że po kilku tygodniach nowa pozycja staje się naturalna, a korzyści są oczywiste. Zwróć uwagę na poprawę nie tylko pamięci. Wiele osób zgłasza lepszy nastrój, zwiększoną energię, zmniejszenie bólu i poprawę trawienia po optymalizacji snu. Korzyści te kumulują się z czasem, wspierając ogólny stan zdrowia i niezależność. Twój mózg codziennie ciężko pracuje, przetwarzając informacje, tworząc wspomnienia i zarządzając niefunkcjami organizmu. Podczas snu ma wreszcie szansę się oczyścić i zregenerować. Wybierając pozycje i nawyki, które wspierają ten proces, dajesz mózgowi najlepszą szansę, aby służył ci dobrze przez wiele lat. Przejęcie kontroli nad swoim snem nie wymaga radykalnych zmian. Zacznij od jednej lub dwóch zmian. Może dziś wieczorem spróbujesz spać na boku z poduszką między kolanami. Być może na godzinę przed snem przygasisz światła lub przed położeniem się do łóżka zapiszesz swoje jutrzejsze zmartwienia.
Małe kroki prowadzą do znaczących zmian na lepsze. Historie, którymi się podzieliłem, Carmen, Eduardo, Alberto, Sofia i inni, przedstawiają prawdziwych ludzi, którzy poprawili swoje zdrowie poznawcze dzięki lepszym nawykom związanym ze snem. Nie potrzebowali drogich zabiegów ani skomplikowanych programów. Po prostu nauczyli się współpracować z naturalnymi procesami swojego organizmu, zamiast z nimi walczyć. Twoja pamięć i jasność umysłu to cenne zasoby, które zasługują na ochronę. Rozumiejąc, jak pozycja podczas snu wpływa na zdrowie mózgu i wprowadzając wspomagające nawyki, podejmujesz znaczące kroki w celu zachowania tych zdolności poznawczych. Kiedy dziś wieczorem będziesz się przygotowywać do snu, pamiętaj, że nie tylko odpoczywasz, aktywnie wspierasz zdrowie swojego mózgu i swoje przyszłe samopoczucie. Słodkich snów i jaśniejszych poranków. Twój mózg będzie ci wdzięczny za troskę, jaką okazujesz mu dziś wieczorem i każdej kolejnej nocy.